Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Teatr Współczesny.
Jack Martenka z tej strony, Massive Media, w zasadzie Media, przepraszam,
Nie szkodzi.
Media, media.
jeżeli chodzi o wymowę. Proszę pani, więc chcielibyśmy tutaj zasugerować osobę pani Maja Komorowska, która u państwa w Teatrze Współczesnym pracuje. Ja jestem w tej chwili po filmie Popiełuszko Wolność jest w nas. Przepraszam, do teatru dawno nie chodziłem, ale wydaje nam się, że to będzie osoba bardzo dobra na to miejsce. Mówi się Mucha, mówi się Mandaryna, mówi się Urbańska właśnie.
Urbańska.
Natomiast no, chcemy, żeby to było naprawdę duże nazwisko. Czy pani nam może jakoś pomóc tutaj?
To znaczy, przepraszam, jeśli dobrze zrozumiałam, pan chce zaprosić panią Maję Komorowską.
Na casting, w momencie, ja może, bo pan nie mówi do końca po polsku.
Na casting for your jury.
Chodzi o casting do jury.
A, do jury, okej, rozumiem.
For jury, yes.
Troszkę się...
Chodzi o program You Can Dance, bo szukamy kogoś.
Rozumiem, przeraziłam się, że chcą państwo zaprosić panią Komorowską, żeby tańczyła u
Ja pamiętam panią.
No,
Nie, nie, no nie, nie.
państwa.
no, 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 to jest program, proszę pani, gdzie młodzież taka wysportowana, dosyć gibka tańczy.
I szukamy kogoś bardzo takiego.
Dobrze, rozumiem, chwileczkę.
No. Może pani nas połączyć z panią Komorowską?
Proszę pana, ja jedyne co mogę zrobić, to mogę zadzwonić do pani Komorowskiej, przedstawić im państwa propozycję i zapytać, czy...
Dobrze.
Very good.
Rozumiem. Ale myśli pani, bo to jest dobry pomysł, prawda, że taki okiem doświadczonej kobiety, takiej właśnie nestorki, diwy polskiego aktorstwa.
Proszę pana, ale pewnie nie trzeba przekonywać, to jest tylko i wyłącznie decyzja aktorki, czy się zgodzi,
A czy
No dobrze.
czy...
pani by widziała Maja Komorowski w
Przepraszam, ale ja wie pan co, nie oglądam telewizji, więc nie wiem, szczerze mówiąc.
jury? A pani tylko teatr ogląda. Homo freak and starucha i to jest idealny układ w ogóle do tego programu.
Rozumiem.
Dziękujemy bardzo. To zadzwonimy jutro i będziemy.
Bardzo proszę.
Namawiamy panią do oglądania program, bo no naprawdę się udaje.
Dziękuję bardzo.
Tak słyszałam właśnie.
Dziękujemy bardzo w imieniu firmy Massive Media.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Thank you.
Do usłyszenia.
Do widzenia.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.